Siemaneczko, z tej strony Koteł B. Dzisiaj wam pokażę, jakim sposobem bardzo łatwiutko oczywiście zrobić ym, helikopter, nie no, helikopter nie, ale mówię, jakim sposobem zrobić jetpacka jako prisoner. Bierzecie policjanta, jak widzicie, że jestem policjantem, mam tu pistolet, kajdanki, wszystko dobra. Idziemy, to zaczynamy. No to zaczynamy. Idziemy do góry następnie. No bierzemy, chcę helikopter jako policjant. Lecimy do więzienia, ale pewnie każdy się ciekawi, dlaczego do więzienia, jak przecież po co do więzienia, przecież po co do więzienia, no przecież to jest głupio w więzieniu, nikt nie lubi, ale to jest właśnie ważne, bo nie można dlatego dla najgroźniejszych tamtego, bo tam y, się nie respi więzień, więc musimy, pamiętajcie, lock tutaj mam, dobra, jedziemy, do, lecimy do więzienia, okej. Ktoś napada bank, ale nie o to. Ja wam chcę pokazać, jak w łatwy sposób zdobyć jetpacka właściwie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lo dobra. I musicie w takim miejscu, żeby wam... Pamiętajcie, musicie o tym bardzo dobrze pamiętać, jak chcecie, bo trzeba helikopter. Nie możecie zamykać. Musi to być na szaro, nie może być na niebiesko. I y, lądujecie w tym miejscu. Na szaro to musi być, dobra. Nie musi być otwarty helikopter. Lądujemy w miejscu, gdzie nie zauważy inny gracz. Następnie się zmieniamy w kryminalistę. I idziemy szybko, żeby nam nikt tego helikoptera nie porwał, bo on tam stoi sobie. No! No! Nie bierz go, to mój helikopter. Zostaw to. Nub, nubek z niego. Wyłaź! No Jezus Maria, muszę od nowa zacząć. Dobra. Nubek z niego, taki głupi on jest. Dobra, ja go nie lubię. Od tego czasu nie lubimy tego gracza, bo nam przeszkodził w nagrywaniu. Dobra, czy tu szybko wszystko zrobimy od nowa. No, jeszcze helikoptera nie ma. Dobra, wszystko załatwimy i my się widzimy, jak y, będziemy na miejscu, jak będzie helikopter. No okej, my już jedziemy tutaj. Jedziemy. Jesteśmy już dość blisko, to... Dobra, jewelery, dobra, jewels, dobra. Tak jak y, jadę, kurczę, no nienawidzę tego głupka, tego idioty, dobra, dobra. Yy, ten idiota mi porwał helikopter i muszę od nowa zacząć. Yy, pamiętajcie, nigdy nie chowajcie helikoptera w miejscu, gdzie go bardzo dobrze widać. Właśnie on musi być w takim miejscu, gdzie go nie da się zauważyć, żeby go wam gracz nie porwał. Dobra, idziemy jeszcze, żeby tutaj nie było, żeby tutaj był helikopter, aby, żeby musi tak być.
Dobra, idziemy. Co ty tu grzebiesz, koleżko? Dobra, jest, chociaż jest helikopter na szczęście. Nie, zostaw, zostaw mi helikopter. Ja go potrzebuję, ja go potrzebuję. Wypadł je tu. Dobra, musimy... O, albo go tutaj wylądujemy. Aby żeby go nikt tylko nie zauważył, żeby... Dobra, tutaj, tutaj. Tutaj go schowam. Dobra, tak samo jak wtedy. Dobra, już ktoś mi go zestrzelił. Musimy się zamienić tak samo jak wam to robiliśmy w kryminalistę. I on go mi właśnie wtedy porwał, więc szybko, proszę, błagam, żeby nikt go nie wziął. Dobra, nikogo nie ma. Ja tam będę pierwszy, dobra. I właśnie o to nam chodziło. Idziemy. Dobra. Wchodzimy, musimy najpierw to zhakować, żeby otworzyć helikopter, bo to policjant może od razu, a więzień musi go zhakować. O, i wchodzimy do helikoptera. Następnie lecimy mm, tutaj. Lecimy tu, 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 tu. I pamiętajcie, zawsze w stronę miasta. Y, I w stronę miasta to my się widzimy przy takim fajnym miejscu. Dobra, my się widzimy, jak jesteśmy. Dobra, to już my jesteśmy w mieście, to możemy chyba... Nikogo nie ma, dobra. I zawsze, jak widzicie te kominy, to za nie wlatujecie, za nie, za nie, o. I tak. I lecimy tu, lecimy tu i w tym miejscu lądujemy i bierzemy sobie jetpacka. Pamiętajcie, jeżeli nie macie go kupionego, musicie mieć pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ale jak macie, to właśnie w taki sposób możecie bardzo łatwo zrobić jetpack. Dobra, jeżeli wam się ten odcineczek podobał, dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, dajcie, żebym miał więcej odcinków z Jailbreaka, bo już Jailbreaka bardzo długo gram, ale go jeszcze nigdy nie nagrałem, więc jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, dajcie koniecznie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Czyli jedna łapeczka w górę to jest oczywiście w tej grze jeden dolar, a subskrypcja to też jeden dolar. No to na dzisiaj chyba kończymy, jest w tej chwili koniec, kończymy, jest koniec, pa.